Rozdział czwarty. Mamy w tym roku cholerną zimę, powiedział Miko, kiedy wsiedli do samochodu. Jechali chwilę w milczeniu. Wąska droga ostrymi zakrętami pięła się pod strome zbocze. Spoza zamglonej szyby wyglądała jak tunel przebity w białej caliźnie śniegu. Dookoła las, pnie po konary oblepione śniegiem, gałęzie uginające się pod ciężką okiścią, a wszystko w perłowej mgiełce. Cholerna zima, powiedział Bukowy. Wyjął z plecaka termos, odkręcał wolno zakrętkę. Napijecie się, Miko? Zwrócił się do kierowcy. Gorąca herbata z madziarskim rumem. Miko skinął głową. Czemu nie? Uśmiechnął się i zerknął wesoło w stronę siedzących za nim pasażerów. Warto się napić, bo my w tym samym komplecie co za pierwszym razem. Tylko wy zmieniliście samochód, wtrącił Wichniewicz. No tak, trudno by było wozić was tą starą, rozpadającą się landarą, zwłaszcza w taką zimę. A ta Tatra chodzi jak zegarek. Jakby na potwierdzenie swoich słów uderzył niemal pieszczotliwie w koło kierownicy. Bukowy podał mu kubek z gorącą herbatą. Cholerna zima, powtórzył kierowca, kręcąc głową. Trzy razy stanąłem w zaspach, jak po was jechałem. A wy pewno mieliście ciężką drogę przez granicę? Szkoda gadać, potwierdził Bukowy. Nocą przyszła okropna kurniawa. Myślałem, że już nie dojdziemy do Kessaku. Drogę znam na pamięć, a jednak trzy razy zbłądziłem. Mówię wam, piekło. I do tego Antek złamał nartę. Przy zjeździe, wyjaśnił Wichniewicz. Śnieg zalepiał oczy. Zdawało się, że lecisz w przepaść. Jak mnie szurnęło, tak wpadłem w smerczki i nie mogłem się wygrzebać. Wyobraźcie sobie, dodał Jędrek, na drogę, którą robiłem w parę godzin, teraz straciłem prawie całą dobę. Przyszliśmy do tabora zupełnie wypruci. Widać to po was. Miko oddał kubek Jędrkowi. A masz, bracie, madziarskiego papierosa? Wichniewicz podsunął mu paczkę symfonii. Nie ma to jak madziarskie. Mocne i nie kaszle człowiek po nich. Wyciągnął zapałki, podał ogień kierowcy, a po chwili zagadnął. Słyszeliście, że Jasiek Lasak zaginął na trasie? Miko zapalał ostrożnie papierosa. No właśnie. Taki morowy chłop, nawet wierzyć się nie chce. Kamień w wodę. To wy widzieliście go ostatni? Chyba tak, bo, jak mi wiadomo, nie doszedł do Trzech Studniczek. Pewno go w Popradzie złapali, bo wtedy była obława. To było tydzień temu.
Tydzień temu Lasak nocą przekroczył granicę, a o świcie wyruszył z Mikiem w drogę. Dzień był mglisty i śnieżny. Po odwilży chwycił mróz, zamienił drogę w ślizgawicę. Miko z ogromnym trudem prowadził wóz. Za Nową Wsią wjechali w lasy. Zaczął sypać coraz gęstszy śnieg, zalepiał szybę samochodu. Wycieraczki pracowały z trudem, odsłaniając przed oczami kierowcy wąski wycinek drogi. Z każdą chwilą jazda stawała się coraz bardziej niebezpieczna. Zmęczony nocną przeprawą Lasak zdrzemnął się. Jego ciężka głowa opadła bezwładnie na ramię Mika. Ten odsunął go delikatnie i w tej samej chwili poprzez zamgloną szybę zobaczył w dali człowieka. Stał przy drodze i ręką dawał znak, żeby się zatrzymali. Miko trącił Lasaka. Jasiek, uważaj. Lasak ocknął się. Przetarł oczy i ruchem głowy dał znać, że spostrzegł tego człowieka. Pełni trwożnego wyczekiwania zbliżali się do stojącego przy drodze mężczyzny. Nagle Miko odetchnął z ulgą i roześmiał się głośno. <laughs> Nie bój się, to Zapotoczny, leśnik spod spadów. Lasak z ulgą przymknął powieki. Wóz zatoczył się na śliskiej drodze, zabujał w kolejnach i stanął przed oczekującym leśniczym. Zabierasz go? Zapytał Lasak z obawą w głosie. A co? To mój dobry znajomy. Pewno idzie do Popradu, będzie nam weselej. Tamten był już przy samochodzie. Otworzył drzwiczki i na widok Mika uniósł ręce gestem radosnego powitania. To ty, Miko! Bracie, ale mam szczęście. Autobus uciekł mi przed chwilą. Wionęło od niego gorzałką i tytoniem. Siadaj, Franio, siadaj, ponaglał go kierowca. Siadaj, niech stracę. Leśniczy wtoczył się do samochodu i zanim opadł na tylne siedzenie, zaczął podśpiewywać pijackim głosem. Ciszej, Frano, strofował go żartobliwie Miko. Ruszyli. Koła buksowały chwilę po oblodzonej drodze, potem mocniej szarpnęło i już gładko potoczyli się w zasnuty mgłą krajobraz. Leśniczy klepał kierowcę po plecach. Uratowałeś mi życie, bełkotał uradowany. Myślałem, że zamarznę przy drodze. Autobus mi odjechał. Już słyszałem, słyszałem, śmiał się ubawiony Miko. A gdzieżeś się tak zaprawił? <laughs> O, bracie, zamigał dłonią. Drzewo od chorych chrońców odbierałem, a te diaski piją jak smoki. <laughs> Bez borowiczki nie odbierzesz. Zamigał palcami i zaśpiewał głośno. Nagle z kieszeni sukiennej kurtki wyciągnął płaską butelkę. Uniósł ją z ogromnym szacunkiem i wysunął ku kierowcy. Napij się, bracie. Będziesz czuł, że jedziesz z Franem za Potoczny. No, nie cackaj się. Pij!
Miko odsunął butelkę. Ja tylko święconą wodę z chrzcielnicy, zażartował. Takiś kolega, takiś przyjaciel. Z Franem Zapotocznym nie chcesz się napić. Nawet z księdzem Tisem, śmiał się dobrodusznie. Wnet mętne oczy leśnika zahaczyły o chmurną twarz Lasaka. A ty? Trącił go butelką. Coś taki markotny, coś taki struty, na pogrzeb jedziesz? Miko zamienił z Lasakiem porozumiewawcze spojrzenie, jakby mu chciał powiedzieć, nie przejmuj się. Potem jeszcze raz odsunął butelkę. Daj mu spokój, Frano. Ale Zapotoczny nie ustąpił. Targnął Lasaka za ramię i siłą chciał mu wcisnąć butelkę. Pij, nie przejmuj się. Zima ostra, trzeba się rozgrzać. No pij, bracie! Lasak wzruszył tylko ramionami, jakby chciał się pozbyć natręta. Miko ostrzej spojrzał na leśniczego. Daj mu spokój, to głuchoniemy. Na twarzy Zapotocznego pojawił się grymas rozczarowania. Głuchoniemy, wybełkotał, lecz wnet natarł jeszcze mocniej. No co, co, że głuchoniemy? Znam jednego takiego w Kierżmarku, niby nie mówi, a pije za dziesięciu. Gorzałka nie potrzebuje, żeby do niej gadać. Z pijackim uporem starał się wcisnąć Lasakowi butelkę. Daj spokój, Frano, krzyczał niemal Miko. Jak nie chce, to go nie zmusisz. Nie, to nie, zgodził się zawiedziony leśniczy. Machnął z rezygnacją ręką i z żalem zabełtał płyn w butelce. Po chwili jakby na pocieszenie odkorkował butelkę i pociągnął, aż mu w gardle zabulgotało. Potężny łyk gorzałki rozochocił go jeszcze bardziej. Złapał butelkę za szyjkę, zaczął nią wywijać nad głowami siedzących przed nim, a potem wysokim falsetem zanucił wesołą piosenkę. Kiedy skończył śpiewać, nachylił się do Mika. Ty, Miko, zapomniałem ci coś powiedzieć. Co takiego? Papiery masz w porządku? Miko drgnął lekko i spojrzał ostrzegawczo na Lasaka. Ten siedział sztywno z kamienną twarzą. No, masz czy nie masz? Powtórzył leśnik natarczywie. Papiery? Powiedział przeciągle. A co? To nie wiesz? Od dwóch dni w całej okolicy obława. Szukają kogoś. Mikowi drgnął nagle policzek i oczy nieco zmatowiały. Zerknął w stronę Lasaka, potem rzucił niemal swobodnie. Papiery zawsze mam w porządku. A kogo to szukają? <laughs> Licho ich wie? Zaśmiał się leśniczy. Teraz wszyscy podejrzani. Mówią, że jakiegoś obcego, który uciekł z więzienia w Mikulaszu. Takie czasy, Miko. Potakiwał z żalem głową. Ale nie martw się, stary, przeżyjemy.
Naraz ucichł, jakby ta smętna refleksja obezwładniła go na chwilę. Jechali w milczeniu. Las się kończył. Poprzez zasłonę ze śniegu w dole widać było osiedle. Domy zasypane po dach śniegiem, płoty tonące w zaspach, kępy drzew z konarami uniesionymi jak ręce w błagalnym geście, ścieżki zaznaczone sinymi jak cień pasmami. Na przeciwnym stoku koń ciągnął naładowane sianem sanie i trzech chłopców zjeżdżało na nartach. W mglistym powietrzu wszystko wydawało się płaskie, jak rysunek na przybrudzonym papierze. Lasak czuł, że wali się na niego zmęczenie, a sen mąci mu myśl i zakleja powieki. Z wielkim wysiłkiem starał się zachować trzeźwość. Co chwila przecierał oczy, lecz to niewiele pomagało. Wreszcie, jak pływak w mętnej wodzie, dał się porwać wirowi zapomnienia. Zasnął. Obudził go dopiero przeraźliwy pisk hamulców. Zdawało mu się, że rozhuśtany samochód wali prosto na stojące przy drodze drzewa. Lecz to było tylko złudzenie. Wóz wypadł jedynie z zakrętu i zatoczył się bezwładnie po oblodzonej drodze. Przed nimi wyrósł nagle murowany dom i ludzie stojący po kolana w odgarniętym z jezdni śniegu. Dopiero teraz spostrzegł dwóch słowackich żandarmów. Jeden z nich stał z uniesioną do góry ręką. Stopował. Lasak czuł, że nagle krew odpływa mu z głowy, a dookoła robi się przeraźliwie pusto i szaro. A potem targnął nim strach. Złapał za klamkę. Chciał pchnąć drzwi i wyskoczyć z samochodu, lecz w tej samej chwili zmiarkował, że już za późno. Wóz w zwolnionym tempie toczył się wprost na dwóch żandarmów. Zatrzymali się kilka metrów za nimi. Miko zwrócił ku Lasakowi pobladłą twarz. Spokojnie, szepnął i sięgnął do kieszeni po papiery. Żandarm był już przy drzwiczkach. Szarpnął je otworzył i rzucił służbowym tonem. Proszę papiery. Miko wolnym ruchem, jak gdyby chciał odwlec tę chwilę, podał swoje dokumenty. W tym samym momencie za jego plecami zakrzyknął wesoło leśniczy. Jak się masz, Zdenek? <laughs> Niech mnie kule biją, sami znajomi! I szerokim gestem wyciągnął dłoń w stronę żandarma. Ten serdeczne powitanie skwitował ledwo dostrzegalnym uśmiechem. Nie uraziło to leśniczego. Zaśmiał się głośno i wnet z kieszeni wyciągnął butelkę. Napij się, bracie, bo siny jak śmiertka. I pieską masz służbę. No, co się tak ceregielisz? Pij! Chciał siłą wepchnąć butelkę w wysuniętą po dokumenty dłoń.
Żandarm wydął wargi, potem jego policzki nabrzmiały od hamowanego śmiechu. Nie widzisz, że jestem na służbie? Parsknął, tracąc w jednej chwili całą służbową powagę. Na służbie, nie na służbie, ale napij się, bo cię trzęsie. Żandarm odsunął butelkę, przejrzał pobieżnie papiery Mika i sięgnął po dokumenty Lasaka. Ten, siląc się na spokój, podał mu słowacką legitymację. W tym momencie leśniczy z pijackim uporem podsunął żandarmowi butelkę. Pij, Zdenek! To najlepszy dowód osobisty. Jak się ze mną napijesz, to będę wiedział, żeś morowy chłop. Żandarm pokiwał głową z przyganą. No, no, gdzieżeś się tak człowieku zaprawił? Ciebie nie muszę legitymować. Wystarczy, żebyś chuchnął. Sięgnął po legitymację Lasaka i nagle jego oczy nabrały ostrego blasku. Zerknął najpierw na fotografię, a potem uważniej przyjrzał się twarzy. Lasak cały stężał. A wy skąd? Usłyszał głos żandarma dochodzący jakby spoza grubej zasłony. Otwierał już usta do odpowiedzi, gdy nagle leśniczy trącił go mocno w ramię. Nie poznajesz go, Zdenek? To przecież szpieg, którego szukacie! Zawołał i zaniósł się chrapliwym śmiechem. Żandarma ścięło. Jego ciemne oczy zwęziły się w świecące szpary. Naraz szybkim ruchem zamknął legitymację i oddał ją Lasakowi. Ale z ciebie żartowniś, Frano! Rzucił z przekąsem i salutując cofnął się za zwały śniegu. Z Bogiem! Skinął mu głową Miko. Zapalił silnik. Koła zabuksowały po lodzie, wóz zachwiał się, lecz po chwili ruszył i zaczął nabierać szybkości. Dopiero teraz Lasak poczuł, że cały jest mokry od potu. Przetarł rękami twarz, obejrzał się. Leśniczy wciąż jeszcze wywijał butelką i mruczał niewyraźnie. Nie chciał uwierzyć, że jest szpieg. Nie chciał uwierzyć, że jest zdrajca. Znowu padał śnieg, tworząc zasłonę z delikatnego muślinu wirujących płatków. Silnik pracował na ostatnich obrotach. Milczeli. Umilkł nawet Zapotoczny. Rozwalił się wygodnie, rozrzucił szeroko ręce, głowę odchylił na oparcie i chrapał. Lasak przymknął ciężkie powieki, lecz nie spał. Widział przed sobą żandarma, jego cienkie wąsiki i ostre jak szpilki oczy. Nie mógł zrozumieć, jak to się stało, że tamten oddał mu legitymację. Chyba rubaszny i śliski żart Zapotocznego uratował mu życie. Wspięli się na niewielkie wzgórze. W dole, w kępach nagich orch płynęła rzeka. W dali widać było mglisty zarys miasta i warstwę burych dymów nad dachami.
To już Poprad, pomyślał Lasak. Zastanawiał się, czy nie wysiąść przed miastem. Był jednak tak zmęczony, że nie potrafił zdobyć się na decyzję. Zacisnął więc mocniej powieki i dał się unosić prądowi biegnącego czasu. Nagle poczuł, że wóz zaczyna tańczyć na drodze. Otworzył oczy. Byli na zakręcie. Niżej pod górkę wspinał się wielki wóz transportowy. Miko manewrował kierownicą, lecz wóz toczył się bezwładnie. Niemiłosierny pisk hamulców, zdławiony okrzyk Mika, sunął prosto pod koła potężnej ciężarówki. W ostatniej chwili Miko wyprowadził wóz z poślizgu i nie spostrzegł nawet, kiedy wylądowali w zasypanym śniegiem rowie. Teraz jechali w tym samym kierunku, tą samą drogą, a śnieg tak samo zasłaniał muślinowym haftem płatków zimowy krajobraz. Miko zakończył opowiadanie. Wpadliśmy w tę cholerną zaspę, już wiedziałem, że będą mnie musieli wyciągać. Lasak nie bardzo się zmartwił. Powiedział wtedy, że może dobrze się stało, bo mogliby jeszcze raz zatrzymać wóz przed miastem. Umówiliśmy się, że za trzy dni będę na niego czekał na szosie w pobliżu Trzech Studniczek. Zarzucił plecak na ramiona i odszedł. To było we wtorek, tydzień temu. Od tego czasu ślad po nim zaginął. Dopytywałem się o niego w Popradzie, w Trzech Studniczkach. Nikt go nie widział. Może jednak doszedł do Zakopanego? Nie, powiedział Wichniewicz. Mamy wiadomości, że nie doszedł. Miko kręcił z żalem głową. No, no, taki morowy chłop i taka smutna historia. Kamień w wodę.